Paczka z Sytej Michy przyszła, a my dziękujemy z Lilką za super kod promocyjny Assie Lilo. Tak? A co ty, dobierasz się do innych?
Dała, ty, Murka.
Ty weź tą, tą co ci Edzia dała. Tak, tą. To trzeba szamać. Ty. A mam ci otworzyć coś innego? Tak? Coś innego otworzyć dziewczynce?
Liluś.
<laughs> Ty to jesteś normalnie. No i się rozkręciła dziewczyna. Szamie. Pyszne. Tak. Lilciu, te inne zostawimy na inny dzień, tak? A teraz tą jedz, tak? No. Szamaj, szamaj. Inny owczar to by pożarł tą kosteczkę w trymik. A ty nie, ty delikatnie. Tak, moja delikatna psina, ty. Chuj. Zobaczymy, ile ci to zajmie to zjedzenie tej kostki, tak? Ostatnio tą mniejszą to zjadłaś w trymik.